Cześć, w tym filmie używałem jumpscare'ów, aby straszyć graczy mojego serwera, czyli Haze Roleplay, do którego linka znajdziecie w opisie. Jest to serwer WLON bez limitu wieku, czyli jeżeli chcesz podgrywać lepszy roleplay niż na typowym WL-offie, to wbij do nas i przekonaj się, czy jest lepiej, czy czym po prostu wyraź swoje zdanie. Tak. Mamy też takie coś jak whitelista pisemna, więc jeżeli nie masz czasu spotkać się z WL-checkerem, możesz napisać whitelistę pisemną. I mam w sumie informacje dla nowych i stałych graczy. Ogólnie jeszcze tylko przed chwilą chcę was zachęcić do gry na serwerze Haze Roleplay, czyli na moim serwerze. Wbijajcie, linka macie w opisie. W F1 doszedł taki kalendarz z codziennymi nagrodami, gdzie musicie przegrać 3 godziny dziennie, aby móc odebrać jedną nagrodę po prostu codziennie, tak? Następna nagroda za 23 godziny. Oczywiście tutaj są standardowe nagrody, są premium nagrody, są razy 2 oraz troszkę lepsze itemy, ale naprawdę warto z tego korzystać, bo kalendarz będzie co chwilę aktualizowany, czyli na przykład mieli siódmy dzień, to pojawią się nagrody od 8 do 15 i tak dalej. Więc bierzcie udział, grajcie na serwerze. No i co? Zapraszam na serwer. Siemano, witam dzisiaj jeden z lepszych odcinków. Właśnie wchodzimy na Haze Roleplay. Jest godzina 15:40, 120 osób na serwerze, dokładnie 114. Wszyscy dopiero po szkole, a ja ich będę dzisiaj straszył, mianowicie. Zaraz sobie zobaczycie, o co chodzi, tylko muszę sobie wybrać peda. Mamy takie coś jak fivem Pets, no i musimy sobie wybrać jakiegoś peda, który mógłby być, wiecie, takim, ala coś czarnoksiężnikiem, coś ala takim strasznym gościem. No i kurde, był taki chyba bezgłowy jeździec jakby na samym dole bodajże. Jest bezgłowny człowiek. Wejdziemy sobie na moją trzecią postać i zobaczymy, o co tutaj chodzi. A, bo ja tutaj jestem z ostatniego odcinka. O kurde, znaczy przedostatniego odcinka, gdzie, no tak, że tak powiem, podszywałem się pod gangi. No i idealnie, tak, to ja mogę grać teraz. To jest jakiś lost bez głowy. No i o co chodzi? Dzisiaj będziemy straszyć ludzi. Komenda ukośnik JS, jest to zakazana komenda. Wpisujemy sobie tutaj ID gracza i uwaga teraz, jumpscare za 3, 2, 1. To jest jumpscare numer 1, jest to pajączek i jumpscare numer 2 to jest to. Ała. Moje oczy już. <laughs> Więc co, musimy znaleźć jakichś graczy i zobaczymy sobie, co oni tutaj robią ciekawego. No i musimy oczywiście do kogoś zagadać. Najlepiej by było sobie jakiś motocykl jeszcze musimy sobie wybrać. Motorcycles, motorcycle. Wydaje mi się, że taki Avarus byłby fajnym, idealnie pasowałby pod Losta. Idealnie pasuje, idealnie. Tylko nie skręca, no to lipa. Nie no, coś tam skręca, jest git. Tam policja kogoś goni. Najlepiej, żebym się nie odzywał w tym odcinku, bo ogólnie już mnie pewnie poznają po głosie. Tylko po prostu będę im dawał jumpscare'a, albo nie wiem, zobaczymy, spróbujemy z nimi pogadać też może trochę, tak jakoś innym głosem. No i co, na pewno może ktoś się przebiera? Okej, tu nikogo nie ma. Mamy jakiś marchewa. Gdzie on jest w ogóle, ten marchewa? Okej, na ośce są wszyscy, dobra. A nie, to policja, to jest policja ich goni, ty, co jest? Albo wiecie co? Zrobimy to trochę inaczej. I zobaczymy sobie jego reakcję po prostu tak.
Na 8-2 brak wizji.
JS 289 i te...
Czarne Bugatti.
<laughs> Chłop zawału dostał. Ale zero reakcji, nic nie powiedział na radio ani nic.
Widzę na pojazd.
Jest, śmieje się jak debil.
3, 8, 2, 301, 10, 5, mechanik 4, 5, 5.
Dobra, a na przykład ID 199? 199. Damy mu 199.
Zapraszam na... A nie, bo to jest was dwójka. O wy kurwa.
214 też dostanie.
Zaraz ci pokażę.
A, ty kurwo!
Też to dostałeś?
Tak!
Co za chuje jebane.
Kurwa!
Ale ja to wcześniej dostałem za to.
216. Zamiast jumpscarów byście im malowania dali. Żadnego malowania nie będzie, koniec malowań. Idziemy straszyć ludzi. Działać działa. Boją się, boją się, o to chodzi. Albo będziemy udawać właśnie z kimś odgrywać. O, ktoś tam jechał. Żeby tak z kimś poudawać odgrywanie roleplayu i nagle ich straszyć, nie? Zgaduję, że pewnie masówka ludzi jest przy Aldente i tak dalej. To podjedziemy sobie na Aldente. Ale widzowie, wchodźcie na Hejza, będzie mi bardzo miło, jeżeli sobie pogracie na moim serwerze. Naprawdę przyjemnie się gra. O, a propos. Hop się nie zorientował, że jadę bez głowy w ogóle, on to ma gdzieś. Ale tak jak mówię, no wchodźcie na Hejza, będzie mi bardzo, bardzo miło. No jakbyście jeszcze zostawili tutaj łapkę w górę, no to na pewno może jakiś odcinek z kamerką znowu wyleci, coś zrobimy. Ty gdzie miałem na Aldente jechać, a jadę gdzieś na jakieś odludzie. Ogólnie pierwszy raz takie coś robię na Hejzie, więc dla tych ludzi to może być niespodziewane. Dosłownie się wystraszyć jak tamten pidik. Nie no stój, no stój stary no. A mu się auto kopci, dobra, jadę za nim. Dobra, nie jadę za nim, on jest za szybki. No i tutaj są budowlańcy. Ciekawe, czy się zorientują w ogóle, że ja jestem bez głowy. <laughs> Oni widzą, że jestem bez głowy? Dobra, podchodzę do niego. No ale co to za NPC-ty jakieś budowlane? Czy ja ich nie słyszę, czy oni nic nie gadają? No nie, oni serio nie reagują na to, że nie mam głowy? Idę do tego. Muszę być chyba czymś innym.
Dzień dobry. Gdzie panu stało? Gdzie pana głowa?
<laughs> On mi napisze na oce, że nie mam głowy, na 100%. Patrzcie to. Z reporta napisał, co jest?
Pana?
Dobra, daję mu to.
Proszę pana.
<laughs> Chłop się obsrał na 100%. Jeszcze jakiś admin mnie zaczął spektować. Nie wytrzymam, nie wytrzymam. Chłop się zapytał, co to było. <laughs> Kozako Ghost Rider piszą na admin czacie. Jedzie jakiś chłop Domestos, stój Domestos. <laughs> Wsiadam do niego.
Ale co pan robi? Wysiadasz stąd.
3, 4, 3.
Wysiadasz stąd. Co jest? Co
<laughs> Jak się wystraszy. To jest dobre, jak ci ludzie mają faktycznie reakcję, nie? 2, 6, 2, 6, 8 to jest admin.
Kurwa, Ghost Rider.
2, 6, 8.
Kurwo jebana. Nie, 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 nienawidzę cię za to.
Oni zawału dostali. Uciekałem stąd. <laughs> Co oni piszą? O to chodzi w Ghost Riderze. On ma straszyć ludzi. Teraz takim fajnym kolejnym zadaniem by było podjechać do jakiejś osoby po bębenkach. Teraz fajnie by było sobie podjechać do... W ogóle nie wiem, czemu nie mam wody. Na takim roleplayowym Citizen coś mi się zbugowało. Musimy teraz do kogoś podjechać. Normalnie zacząć z nim odgrywać roleplay. No i później go będziemy straszyć. Tu jedzie jakiś gracz, bo to raczej nielokalny, ten przed nami. Siądę sobie do niego. A nie, to już go straszyłem, czy nie? Nie straszyłem go chyba.
Dzień dobry.
Nie, to...
Co się panu stało?
<laughs> Nie, dobra.
Pana, Co się panu stało?
Dobry, dobry.
Może ja pana na szpital zawiozę?
Co się stało ze mną niby? Z melanżu wracam.
Z melanżu pan wraca.
No, z melanżu.
To pan się chyba aż tak napił, że panu głowę wyjebało.
Co ty? Gdzie? Normalnie. Normalnie mam. Łeb na karku cały.
Nie, to ja go trollowałem już, nie, jadę stąd, <laughs> jadę stąd, ja już go trollowałem przecież. Jadę do policjanta. Wsiadam do niego.
Dobry.
Wysiadaj mi z auta.
Na patrol.
Kurwa, co jest?
Co no, wczoraj zachlałem, ostry melanż był.
Kurwa,
Co?
Ja pierdolę, ty, ale ci kurwa łeb pojebało.
Co? Nie no, ma łeb, o co ci chodzi, stary? Czy ty jakiś naćpany na służbie? Co?
Nie.
A przebijemy piątkę?
Pewnie.
<laughs> Jeszcze mało to podjebie. <laughs> On dostał zawału na 100%. On się nie odzywa. Kurwa. Fajne mi zlagowało. Dobra, niech ma jeszcze pająka.
Kurwa
Masz coś na wytłumaczenie?
No tak, to jest moje.
12 telefonów.
Ja je kupiłem, ja je sprzedaję, proszę pana.
2, 4, 7, temu damy.
12 telefonów.
Ja je kupuję, ja je sprzedaję, tak?
Tak?
Tak, sprzedaję drożej.
Aha, czyli pan ma po prostu...
Co jest kurwa?
Lichwiarstwo.
Co to kurwa było? Kurwa, wizytę w pokoju dostałem takie.
Dobra, wysyłamy cię czy co?
Dobra, chłopaki się wystraszyli, o to chodzi, o to chodzi. Teraz idziemy z nimi odgrywać roleplay. No tutaj mamy trzy osoby.
Gdzie ty masz głowę?
Panu to się stało?
No co? Nic.
Dekapitowali go?
Co?
Co tu się stało? Za dużo przygód.
Czemu ten pan nie ma głowy?
O co pani chodzi?
O!
O co pani chodzi?
A ja panią chyba znam.
Mnie?
Ja chyba też kojarzę.
A kim ja jestem?
Duchem!
A możemy na chwilkę tutaj?
O Boże. Wiedziałem, że ja wierzę w duchy, wierzę w duchy.
Jeszcze temu.
Bez tego, spokojnie.
<laughs> Czy się obsrali? Dobra, uciekamy stąd, uciekamy stąd. O to chodzi właśnie, widzowie. Gracze się trochę boją, ale to na spokojnie.
A ile ja przekroczyłem? Jebany pająk.
Właśnie też.
Nie, to dzisiaj tylko troluję tymi jumpscarami, już nigdy więcej nie będę ich trollował, tak szczerze mówiąc. Wyobraźcie sobie podczas strzelaniny dostać takiego jumpscare'a. No co widzowie, to chyba na tyle w tym odcinku, lekko przetrollowaliśmy, postraszyliśmy ludzi. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, mam nadzieję, że bijecie na Hejza, już tak obiecuję, jak bijecie na Hejza nie zrobię wam tak już wam tak nigdy nie zrobię. No i to tyle, zostawcie lajka. O kurde. Zostawcie lajka, suba, elo.